Dzień dobry kochani, przychodzę z przekazem weekendowym Runiczne Miejsce Mocy MiMeRuna. Przesłanie anielskie na weekend 24-25 maj 2025. Wybieramy sobie grupę. Kochani, runy na weekend, sobota Mannas, niedziela Wunjo, a więc sobota w medytacji, ale też w pracach społecznych, spotkanie z osobami wysoko postawionymi, osobami, które posiadają wiedzę, może spotkania jakieś z osobami, które mają do przekazania coś wartościowego. Może ty będziesz z kimś dzielił się swoją wiedzą, doświadczeniem. Niedziela pokazuje się też w energii świętowania, w energii radości, w energii spotkania się właśnie w jakiejś grupie, z rodziną, z przyjaciółmi, więc warto tą energię wykorzystać. Energia taka sprzyjająca, szczęśliwa, radosna. Zapraszam <clears throat> na więcej, kochani, na playlistę Runa Dnia. A tutaj jeszcze dopatrzymy, popatrzcie kochani, nie włożyłam kluczyka, ale już mamy. I wybierajcie <clears throat> sobie, która grupa, jedynka czy dwójka. Jeżeli wybrałeś biały kamień, przekaz dla Ciebie od aniołów na ten weekend. Archanioł Jofiel. Archanioł Jofiel działa za pośrednictwem złocistego promienia, czerpiąc mądrość ze źródła. Poproś go, by Cię oświecił, pomógł Ci połączyć się ze źródłem wiedzy, które nosisz w sobie. Archanioł Jofiel pomoże Ci także zbudować i przyswajać informacje. Jeśli zatem obecnie uczysz się bądź studiujesz, możesz skorzystać z boskiej pomocy. Wezwij Archanioła Jofiela, by udzielił Ci siły i wskazał właściwą drogę. On pomoże Ci usunąć z Twojego życia to, co złe, stać się otwartym, szczerym, pełnym mądrości. Anioły dają Ci znak, że czas, byś przyodział się w złotą szatę mądrości. Wyobraź więc sobie, że otacza Cię złocista poświata i bądź mądry. I afirmacja łączy się ze źródłem mądrości, które noszę w sobie. Rubin. Błogosław swoje serce. Sięgnij po emocjonalne i duchowe wsparcie, aby uzdrowić i zreperować własne serce. A więc tutaj trzeba się zająć czakrą serca i warto popracować w ten weekend, kochani. Właśnie jest tutaj Mannas, więc tutaj spójrz głębiej w siebie, otwórz się na medytację, może dostrzeżesz pewne rzeczy, zrozumiesz. Azurre, twoje pragnienia spełnią się w najbliższej przyszłości. Miej wiarę i bądź cierpliwy. Nie próbuj wymuszać ich urzeczywistnienia. Na coś jest idealny moment, na coś, o czym myślisz, nad czym się zastanawiasz. Zrób rachunek sumienia.
Archaniele Michale, aniele odwagi i pewności siebie, zwracam się do Ciebie, obdarz mnie swoją siłą, pozwól mi przyznać się do siebie, mojego życia oraz mojego boskiego celu. Proszę, prowadź mnie pewnie tak, abym całkowicie otworzył moje serce na wszelkie doświadczenia. Przepięknie. Mądrość. Nie staraj się kontrolować wszystkiego. Zaufaj mądrości boskiego planu. A więc tutaj trzeba troszeczkę odpuścić, tak, zastanowić się, co należałoby zmienić w swoim życiu, z czego zrezygnować, na co się otworzyć. Bądź zadowolony ze wszystkiego, co już osiągnąłeś. Dokładnie tak. I docenić to, co masz. Dla drugiej grupy akceptacja. Oznacza bezwarunkową miłość. Anioły przypominają ci, byś zaakceptował innych dokładnie takimi, jakimi są, nie osądzając ich, winiąc, czy też pragnąc ich zmienić. Dokładnie Mannas nam mówi o tolerancji. Tak? Niezależnie od tego, czy ta osoba podoba nam się, jak się ubiera, jak się zachowuje. Tak, jest to energia, która mówi o tej tolerancji wobec innych osób. Jeśli kogoś w pełni akceptujesz, nie ma w tobie złej woli ani wrogości wobec innych osób lub rzeczy. Nieczynienie szkody dzięki akceptowaniu status quo jest wyższym stanem egzystencji. Ludziom ciężko jest zdobyć się na to, gdyż jest to cecha boska. Jednak anioły chcą zwrócić na nią twoją uwagę. Zaakceptuj siebie. Jeśli to zrobisz, poczujesz skupienie i pewność oraz ujawnisz boski pierwiastek, który masz w sobie. Tak łatwo nam oceniać, kochani. I za każdym razem to robimy nagminnie i warto na to zwrócić uwagę, albo nie oceniać. Zwróćcie uwagę, bo często my nawet nie wiemy, że za każdym razem coś gdzieś zauważymy i zaraz oceniamy, tak? No, trzeba się tego wyzbyć, chociaż w jakiejś części, pracować nad sobą. I afirmacja: akceptuję siebie i innych. Jest bardzo trudno, kochani, ale trzeba spróbować. Apatyt. Postęp zamiast perfekcji. Nie porównuj siebie do innych i nie osądzaj siebie. Zamiast tego skup się na tym, jak daleko zaszedłeś i na wszystkim, czego się nauczyłeś. Dokładnie tak. Porównuj siebie do samego siebie sprzed lat i zauważ, w jakim miejscu jesteś teraz, a w jakim byłeś wcześniej. Aurora. Wznosisz się w tej chwili wysoko, co może przestraszyć innych, jednak nie obniżaj swoich lotów. Wkrótce inni odważą się pójść za twoim przykładem. W przeciągu kilku miesięcy ma szansę się coś tutaj zrealizować. Wieczna miłość. Pomóż mi dostrzec całą miłość, która mnie otacza tak, żebym mógł poczuć bezpieczne otrzymywanie, wyrażanie i dawanie miłości.
Odpocznij i zrelaksuj się, przestań czuć się winny i uczyń własne potrzeby sprawą priorytetową. Pozwól sobie na odpoczynek, tak? Znajdź ten czas, żeby się zrelaksować, żeby pobyć w towarzystwie albo też w takim miejscu, które <laughs> sprawia, że czujesz się szczęśliwy. Poznaj samego siebie, a więc otwórz się na siebie. Kochani, wszystkiego co najlepsze. Niech to będzie piękny tydzień, pełen zrozumienia, pełen akceptacji, pełen szczęścia, radości, spełnienia marzenia i spełnienia tego czasu z osobami, z którymi jest Wam miło, jest Wam przyjemnie, czujecie się radośni i działają na Was bardzo tak pozytywnie, ale i Wy też na inne osoby działajcie pozytywnie, bądźcie w pełnej tolerancji. Tego Wam życzę. Wszystkiego co najlepsze. MiMeRuna.